Przed nami weekendowa prognoza pogody. Proszę powiedzieć, jak się prezentuje.
No, piękną jesień mamy tej zimy. Nie będzie najciekawiej. Dzisiaj od rana zaczęło nam kropić. Ciśnienie spada, także meteopatów trzeba przestrzec. Trochę się uspokoi jutro. Ciśnienie w nocy zacznie rosnąć, a zatem chmurki gdzieś poznikają. Być może przed świtem będzie trzeba drapać nawet szybki, ale potem już, już nie. W nocy z soboty na niedzielę tak około sześciu stopni, dużo, cały czas. Sobota z chmurkami i cały czas ta sama temperatura od świtu, sześć, góra osiem stopni. No i potem niestety ciśnienie przyjdzie znowu w dół, wiaterek trochę zmieni kierunek i niedziela przykre, ale w deszczu i to calusieńka, sześć stopni i ostro będzie padać. W nocy z niedzieli na poniedziałek minimum ciśnienia, także znowu meteopaci będą odczuwali to dość przykro. Pierwszy dzień z wyższą temperaturką według tych naszych prognoz, oczywiście to już jest mniej pewne, to dopiero wtorek. No już dwucyfrowo, tam jedenaście stopni zapowiadają, także może trochę lepiej. Tyle, że niestety ze słonkiem kiepsko, także będzie zachmurzone, ale troszeczkę ciepławo, tak bym to nazwał. No, jak widać, sam weekend niezbyt sympatycznie.